Przypominam, że jest z nami w studio Sławomir Bubicz, jeden w moim odczuciu z najbardziej doświadczonych i wiarygodnych instruktorów hatha jogi w Polsce.
Dziękuję bardzo, Jacku.
Ale zamiast pławić się w komplementach, to może po prostu poproszę cię, abyś powiedział jeszcze bardziej precyzyjnie o tym, dlaczego to pochylenie, które przedstawiłeś, może być pomocne i jak się naprawdę pomocnie dla siebie pochylić.
Ono jest pomocne dlatego, że przez całe życie gromadzimy w swoim ciele różnorodne bloki, które w ogóle wszelkie zacieśnienie, skrócenie mięśni jest odzwierciedleniem stresu.
Czyli napinamy się, żeby powstrzymać jakieś emocje, żeby znieść trudy życia, ale jednocześnie to w nas odkłada się jakoś, tak?
Tak. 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 Więc jeżeli potrafimy rozciągnąć swoje ciało, potrafimy, jak mówi mój mistrz, rozciągnąć swój umysł. I dlatego ważna jest też precyzja w tych ćwiczeniach. Nie pójście za tym, jak ciało chce, ale nie oszukiwanie. Ciało jest pełne różnych deformacji, pełne właśnie tych bloków. Jeżeli na przykład robiąc to ćwiczenie będę zginał nogi i wykrzywiał stopy i myślał tylko o tym, żeby głowa dotknęła do nóg, na pewno nie będzie to nic dobrego.
Aha. Czy nie chodzi o to, żebyś pobił rekord i natychmiast dotknął czołem palców, tylko żebyś się schylił fizjologicznie, tak, zgodnie z tym, co jest dobre dla ciała.
Nie. Tak,
Tu zdaje się, widzę, że tutaj jesteś prosto, prawda?
czyli nie zaniedbywał tej części, która...
Aha. Czyli tu musisz być prosto.
Czyli muszę wyciągnąć się do góry, wtedy uaktywnię tę część ciała i dopiero położyć się i złapać się jak najdalej.
Mhm. Mhm. Rozumiem. A jeżeli ktoś zebrał w swoim ciele tak wiele napięcia, że nie jest w stanie schylić się tak jak ty w tej chwili, to lepiej chyba pozostać wyżej, ale czuć, że w dole pleców, prawda?
Lepiej pozostać jest wyżej, trzymać się przy pomocy paska, owinąć pasek wokół stopy, ale nie zginać się w ten sposób, dlatego że u większości osób ta część ciała, czyli kręgosłup lędźwiowy, jest już za bardzo osłabiony.
Aha, jakiś pasek tu może być. To dotyczy również chyba postulatu fizjologii każdego schylania się. Ja zauważyłem, że pochylając się do ciebie miałem tendencję, żeby zrobić tak. Przypomniało mi się, czego mnie kiedyś uczyłeś i zrobiłem tak, prawda?
Robić tak, tak.
Żeby nie obciążyć nadmiernie jednej części pleców, a nie rozciągać nadmiernie drugiej.
Tak, dlatego, że my unikamy bólu, po prostu tego fizjologicznego bólu, który przychodzi podczas wykonywania ćwiczeń. Ten ból przychodzi po to, żeby go usunąć, po to, żeby już go więcej nie było, po to, że...
Aha, czyli ból w czasie ćwiczeń może być przewodnikiem.
Tak, tak jak mówi mój mistrz, kiedy będziecie mieć 80 lat, będziecie się czuli, jakbyście mieli 8, a teraz macie 8 czy 18, czujecie się, jakbyście mieli 80.
Joga może być drogą, żeby zmienić swój psychologiczny i fizyczny wiek.
Oczywiście, patrząc na mojego mistrza, który ma 74 lata, jest to po prostu coś niesamowitego.
Może to mają ludzie wschodu na myśli, gdy mówią nam, że praktyka duchowa i fizyczna może nam zapewnić nieśmiertelność.
I harmonia w tym życiu.
Dziękuję.